Siema, widzowie.
I to jest, mamy tu, tu i na dole jeszcze jest, mamy pomieszczenie.
To prawda, na dole są pomieszczenia, u góry też.
Może innym razem. To jest domek VIP. My sobie zrobimy VIP.
To jest domek VIP.
Gdzie jedziemy? Chodź.
Nie wiem.
Ja nie,
Nie wiem, gdzie jedziemy.
Nie,
Możemy jechać, się przyjechać.
No dobra.
A wiesz, jakim samochodem?
Jakim?
Tylko nie wiem, czy on jest wstawiony w ogóle.
Aha.
Czym, dobra.
Kurde, to ten nubek widzicie? Jakiś nubek idzie.
<laughs> Ale zwykły skin.
Ja mam jakiś... To mój nick jest, to jest mój nick. Możecie brać. To tego nie patrzcie, bo to nie...
Ej, ten nubek weszedł do mnie do samochodu.
Nagrajmy jeszcze raz.
Nubek weszedł do samochodu, więc trudno.
Nagrajmy jeszcze raz. Zróbmy od nowa, takie fajne. Dobra?
Szkoda, że nubek weszedł do samochodu. Na dzisiaj to tyle, nara, widzowie.